Cześć wszystkim. Dzisiaj, słuchajcie, robimy przetwory. Być może nie wszyscy wiecie, być może niektórzy wiedzą, ale chcę Wam pokazać, jak zrobić fasolkę szparagową do słoików na zimę. Co potrzebuję? Wiadomo, fasolkę szparagową to wszyscy wiemy, ale potrzebuję przede wszystkim, słuchajcie, dwa litry wody. Odmierzam sobie w takich słoikach litrowych. Jeden i dwa. Zostało mi trochę, więc to też wleję. Ok, teraz słuchajcie, co potrzebujemy dalej? Potrzebuję cukier. Muszę wziąć sobie, słuchajcie, łyżkę. Muszę wziąć sobie cukier i do mojej wody wsypuję dwie i pół łyżki cukru. Zwykły taki, wiecie, cukier, jakiego używamy do produkcji wina. Ok, teraz potrzebuję do tego, słuchajcie, sól. Wiecie, że ja używam tylko sól kłodawską, nie używam innej soli. I wsypuję tutaj półtorej łyżeczki soli. Pamiętajcie o tych proporcjach. I teraz słuchajcie, to wszystko muszę postawić na gaz. Włączyć gaz. Z czym mam zawsze tutaj problem z tą kuchenką. Muszę się jeszcze za nią zabrać. I teraz słuchajcie, muszę to zagotować. Jak się woda zagotuje, tutaj ja myślę, że ten proces nie potrwa zbyt długo, jakieś kilka minut. Muszę to rozmieszać. I tutaj zobaczcie, mam tutaj przygotowaną fasolę szparagową. Ile jej dacie, tyle jej dacie. Ja po prostu Wam pokazuję na dwa litry wody. Ile Wam się w garku zmieści, tyle się zmieści. Ja już ją obrałem. Jak ją obieramy? Obieramy ją, słuchajcie, w taki sposób, że zobaczcie sobie. Tu jest ogonek, czyli końcówka, a z tej strony fasolka szparagowa nam rosła na krzaku. I tą część musimy odciąć. Dlaczego to mówię? Dlatego, że nie wszyscy to wiedzą.
Fasolkę musimy, słuchajcie, dobrze oczyścić, wypłukać i poczekamy teraz, aż nam się zagotuje woda. Jak się zagotuje woda, to Wam pokażę, co robimy z fasolką naszą dalej. Słuchajcie, woda nam się już tutaj gotuje i co musimy teraz zrobić, żeby tą fasolkę przechować na zimę? Musimy ją zblanszować. Ja tutaj nie mam jak ustawić kamery, postaram się tutaj, wiecie, przejść jakoś tak po ludzku. I teraz tak, wrzucamy, słuchajcie, naszą fasolkę szparagową do gotującej się wody. Zobaczcie sobie. Jeszcze trochę wrzucę, ponieważ resztę fasolki zjem sobie na kolację. Ok. Teraz tak, muszę to, słuchajcie, z-, y, zrobić tak, żeby to przykryła woda. Ok. Teraz tak, tą michę odstawiam. Mam tutaj przygotowaną kolejną michę i idę po cedzak. No i słuchajcie, rzecz najważniejsza, jak długo to blanszujemy? Blanszujemy to równo trzy minuty. Nie dłużej. Więc ja teraz poczekam dosłownie te trzy minuty i za chwileczkę wrócę i pokażę Wam, co dalej. Ok, słuchajcie, minęły dokładnie trzy minuty. Ja teraz muszę tą fasolkę zblanszowaną wyciągnąć do michy. A skąd ja to wszystko wiem, to już Wam tłumaczę. Jeden mój kolega z dawnych lat pracuje w Bujakowie, w przetwórni Rolnik. I on mi to wszystko powiedział, jak zrobić, żeby to miało ręce i nogi. To jest wszystko gorące, więc ja sobie Więc ja sobie, słuchajcie, żeby pomóc, wezmę sobie pensetę i będę tą fasolkę, słuchajcie, nakładał do słoi. Zobaczcie. Ja tu nie patrzę, wiecie, jak ona tam w tych słojach będzie leżeć, czy będzie prosto, czy krzywo. To jest mało istotne. Pokazuję Wam poglądowo. Czyli pamiętacie, trzy minuty blanszujemy. Do wrzątku na trzy minuty wrzucamy naszą fasolę szparagową, tak żeby ona się zblanszowała. Poczytajcie sobie w internecie. Tam też dużo piszę na ten temat. Ok. Teraz słuchajcie, drugi słoik. Muszę to podzielić na dwa, bo więcej mi z tego nie wyjdzie. Wyjdą mi dwa słoiki. Zobaczcie, ja to tak, wiecie, robię niezdarnie. Robię to szybko, bo muszę tak to zrobić, bo mam jeszcze inne rzeczy do zrobienia. A mianowicie pokażę Wam, jak ja robię fasolkę szparagową, taką, wiecie, do zjedzenia na bieżąco. Tutaj staramy się, wiecie, tak, żeby ta fasolka nam się nie połamała. Musimy w tych słoikach to jakoś, jakoś upchać. O, zobaczcie sobie. Jest sezon na fasolkę, więc wszyscy prepersi te fasolki robią tak, żeby mieć na zimę i na ciężkie czasy. Ta fasolka według tego przepisu, który zdradził mi mój kolega z fabryki czy z przetwórni Rolnik, ona Wam wytrzyma bardzo, bardzo długo. I nie musicie się tutaj obawiać żadnych ekscesów w związku z tym. Dobra, słuchajcie, została mi tu jeszcze jedna. Ok. Dobra, mam teraz, słuchajcie, to sobie zostawimy tak. Mam teraz te fasolki moje włożone do słoika i pokażę Wam, co dalej. Słuchajcie, jaką muszę zrobić. To ten syrop, w którym gotowała się czy blanszowała się ta fasolka, muszę go przelać. O, zobaczcie. Garnek odłożymy na razie.
I teraz tak, tym syropem zalewam tą fasolkę, którą wsadziłem do słoików. Uczcie się młodzi, bo my starzy długo żyć nie będziemy. Jak my poumieramy, to nikt wam już tego nie pokaże. Zobaczcie. Ładujemy po prostu do pełna nasze słoje. Ok. I szczelnie zakręcamy. Słoje są bardzo gorące. Słuchajcie. Muszę sobie tu szmatką pomóc. O. I teraz słuchajcie, co dalej w procesie przechowywania takiej fasolki na zimę i na długie lata. Muszę zagotować wodę w garku. Więc idę nalać wody. Na dno, słuchajcie, mojego garka dałem szmatkę. Wstawiam słoiki i muszę przynieść więcej wody. Dolewam teraz wodę do mojego gara. Robimy to powoli, żeby wam nie pękły słoiki. I słuchajcie, robimy proces półtyndelizacji. Czyli od momentu, jak woda mi się zagotuje w tym garku, będę gotował te słoiki przez jedną godzinę. Później słoiki wyciągnę, zostawię je do jutra i jutro będę robił dokładnie to samo. Czyli od momentu zagotowania wody będę gotował przez jedną godzinę. I macie, słuchajcie, gwarancję na to, że ta fasolka zimą będzie chrupiąca, będzie smaczna. Zamkniecie w słoikach smak lata i może nie na rok, nie na dwa, może na siedem, może na osiem, ale spróbujcie, słuchajcie, nie pożałujecie. Moja fasolka szparagowa już jest ugotowana. Tutaj roztapiam, słuchajcie, smalec razem z czosnkiem. Jeszcze jeden ząbek muszę tutaj dodać. Ok. I lecę szybko po tartą bułkę. Ok, słuchajcie, mam tutaj tartą bułkę. I teraz znowu Was zaskoczę. Jeżeli kupujecie tarte bułki, patrzcie na firmę, z jakiej kupujecie tą bułkę tartą. Ja Wam już mogę polecić. Jest taka firma, nazywa się Solpak. To jest firma, która produkuje właśnie tartą bułkę.
Ale ona produkuje tą bułkę bez konserwantów, bez świństw. Jest po prostu wypiekana w tradycyjny sposób i w tradycyjny sposób jest produkowana. Słuchajcie, ta firma jest naprawdę firmą solidną. Znam właściciela tej firmy, znam powiedzmy sposób produkowania tej bułki tartej i jeżeli mogę Wam polecić, to polecam Wam firmę Solpak. Oni nie tylko robią, wiecie, tartą bułkę, ale robią też różne panierki. Tutaj, słuchajcie, ja trochę się posilę olejem. Zrobiłem to na smalcu. Posilę się troszeczkę olejem naszym rzepakowym, żeby tą bułkę zrumienić. Ona tu strzela, bo są skwarki, ale to nic, tym się nie będę przejmował. Zobaczcie. Chodzi o to, żeby te skwarki były też w naszej fasolce. Dodamy jeszcze troszeczkę oleju. Myślę, że to już w zupełności nam wystarczy. I teraz musimy, słuchajcie, tą bułkę zrumienić, przypalić, jak, jak tam zwał, tak zwał. Ale słuchajcie, firma Solpak jest naprawdę firmą solidną. Produkty możecie kupić między innymi w Biedronkach. I wierzcie mi, że ja daję łeb za to, swoją własną łeb daję za to, że te produkty są zdrowe i bez chemii. Teraz zobaczcie, do mojej tartej bułki dodaję moją fasolę szparagową, tak żeby się ona całkowicie tutaj, wiecie, obtoczyła. O, zobaczcie. I to jest etap, w którym powinienem wyłączyć.
I ja to w tej chwili zrobiłem. I teraz słuchajcie, tak, mamy tu sól kłodawską, gdzie ja moją bułkę po prostu potraktuję solą. Może nie bułkę, ale już fasolkę. Potraktuję świeżo zmielonym pieprzem białym. Wystarczy. I zachęcam Was wszystkich do tego, żeby tak przygotowaną fasolkę żeście jadali. Oczywiście możecie tu dodać jajko sadzone, możecie dodać mięso. Ja po prostu dzisiaj jem tak, jak mi to pasuje. No i teraz zobaczcie, ja niczego nie wykładam tutaj na talerz. Po prostu fasolkę szparagową, którą ugotowałem, zjem tak, jak ją przygotowałem. Mm. Deluxe. Wszystko to robi, słuchajcie, robotę. Mm. Polecam każdemu. Mm. Polecam, słuchajcie, każdemu robić sobie takie fasolki, póki mamy sezon. To, co Wam pokazywałem wcześniej, przygotować się do sezonu zimowego, póki fasolka jest, bo za chwilę będzie tak, że świeżej nie będzie i będziemy i tak skazani na puszki. Mm. Baja bongo. Słuchajcie, rewelka. Tarta bułka, smalec robią robotę. Mm.
Domowy ogórek małosolny. Wiecie, czasami żałuję, <clears throat> że kamera nie potrafi oddać smaku i zapachu, ale wiem, że to jest już niedaleka przyszłość. Teraz to, co Wam powiedziałem wcześniej. Bułka tarta tylko z firmy Solpak, ponieważ ja wiem, jak ona jest robiona. Widziałem, byłem na liniach produkcyjnych, widziałem, jak jest robiona i wierzcie mi, nie ma żadnej chemii. Co do innych bułek się nie wypowiadam, bo nie wiem. Natomiast polecam Wam firmę Solpak. Jeżeli przeczytacie na opakowaniu, że bułka tarta pochodzi z firmy Solpak, czy panierka pochodzi z firmy Solpak, polecam brać.